Witajcie w naszej serii wywiadów z ekspertami, gdzie dzisiaj porozmawiamy o tym, jak kosmetologia może wpływać nie tylko na urodę, ale również na nasze zdrowie psychiczne. To dla mnie naprawdę ogromna przyjemność gościć magister Annę Drobnik, doświadczonego kosmetologa i trenera. Przedyskutujemy, jak holistyczne podejście do pielęgnacji może wpływać na poprawę samopoczucia i samooceny. Zapraszam do fascynującej rozmowy. Magister Drobnik, witaj Aniu.
Witaj, Angelika.
Jak się dzisiaj czujesz?
Bardzo dobrze, dziękuję. Czuję się dobrze, naprawdę dobrze.
Bardzo się cieszę, że możemy Cię tutaj gościć dzisiaj. I chciałabym zadać Ci kilka pytań odnośnie Twojej profesji. I zaczęłabym od pytania, czy kosmetologia to tylko dbałość o urodę, czy może również przynosić korzyści dla zdrowia psychicznego?
Na szczęście kosmetologia współcześnie nie jest tylko dbałością o samą urodę. Wiemy, że skóra jest fotografią naszego organizmu i wiemy, że prędzej czy później wysyła nam bardzo czytelne sygnały o tym, co dzieje się wewnątrz organizmu. Manifestuje różnymi sygnałami. To są na przykład takie sygnały jak zmiany trądzikowe, zmiany zapalne, wysypka, alergia, podrażnienie, jakiś rumień, suchość, łuszczenie się. Warto te sygnały wyczytywać, bo mogą one świadczyć o tym, że są jakieś zaburzenia w organizmie. Ale tu szczególną um, uwagę przykułabym jednak mimo wszystko współcześnie do tego, jak się czujemy emocjonalnie, do stresu, który jednak jakby nie było, czasem staje się motywatorem do działania, ale niestety w przewlekle działającym um, stresie nie jesteśmy w stanie funkcjonować dobrze, ale nasza skóra też w widoczny sposób zakomunikuje o tym, że dzieje się emocjonalnie coś z nami nie tak. I tu zwróciłabym szczególną uwagę na to, że najczęściej po mięśniach wyrazowych naszej twarzy poznamy to, czy ktoś tymi mięśniami wyrazowymi odzwierciedla dobre czy złe emocje, ból, cierpienie, radość czy smutek.
Mhm.
Dlatego stres niewątpliwie prędzej czy później będziemy widzieć na, na naszej skórze.
A jakie stany depresyjne mogą wpływać na problemy skórne, takie jak na przykład trądzik?
No właśnie, i teraz widzisz, współcześnie bardzo mocno em, pracujemy w takim rytmie kosmetologii holistycznej. Wiele lat temu w Łodzi powstała klinika psychodermatologii, bo psyche i derma to znaczy człowiek, to ciało i duch. I wiemy dzisiaj, że nie da się odciąć układu nerwowego od naszej skóry. Już wiemy, że na poziomie prenatalnym skóra i układ nerwowy powstawały z jednego listka zarodkowego, więc warto zapamiętać, że jeśli nie opanujesz stresu, że jeśli będziesz żyć w przewlekłym stresie, to na pewno na skórze to zauważysz. No i szczególnie trądzik jest taką jednostką chorobową, która no dość mocno jest stresogenna i stresozależna.
A pojawia się w jakichś szczególnych miejscach, czy to nie ma znaczenia?
To może nie mieć znaczenia, to będzie troszeczkę osobnicze, to będzie zależne od tego, jak kto i gdzie ma takie najsilniejsze rynny łojotokowe.
Bo czasami się mówi, że nie wiem, gdzieś na policzkach yy, pojawia się trądzik, to to coś oznacza, że mamy jakieś organy, że działają niesprawnie. Coś takiego jest chyba, prawda?
Masz rację, masz rację. Oczywiście mówimy często o jakichś hormonalnych żuchwach, mówimy o jakimś trądziku em, troszeczkę zależnym od diety, od insuliny, od em, spożycia cukru. Jak najbardziej, bo tak jak powiedziałam, kosmetolodzy czytają skórę jak mapę, jak takie czytelne drogowskazy, więc jesteśmy w stanie bardzo często rzeczywiście em, no, pokierować na inne ścieżki diagnostyczne, wesprzeć się innymi specjalistami, którzy diagnozować będą problem dalej.
Mhm.
Natomiast mówiąc o stresie, bo o tym zaczęłyśmy, o tych zmianach zapalnych, to chcę powiedzieć, że niestety, ale trądzik dziś współcześnie jest bardzo stresozależny, jest bardzo stresogenny. I powiem Ci, że też ważne jest, by zwrócić uwagę, że tak naprawdę to już nie tylko o same zmiany zapalne chodzi, ale to chodzi o takie następstwa potrądzikowe, również to, co pozostanie na tej skórze, a wiąże się czasem też z zespołami natręctw, czyli wydrapywaniem, wyskubywaniem. Wyobraź sobie nawet dzisiaj, że nie tylko trądzik, ale młodzi ludzie, którzy żyją w stresie, w przewlekłym stresie, wyrywają sobie również włosy. W związku z tym jest to nawet jednostka już dzisiaj nazwana w trychologii, która powoduje, że coraz więcej specjalistów w zakresie, z zakresu trychologii również potyka się z takim rodzajem nie wypadania włosów, tylko wyrywania włosów. Ale wiesz co, wracając do trądziku, niestety przyznam, że strasznie chciałabym zwrócić uwagę na to, że ta umiejętność dzisiaj radzenia sobie ze stresem właśnie w zderzeniu z, ze skórą trądzikową jest szalenie ważna, bo to właśnie jest trochę też tak, że <clears throat> z jednej strony te zmiany trądzikowe nasilane są przez to, co dzieje się w naszym organizmie, czyli konkretnie przez liczne zaburzenia hormonalne, ale bardzo często ma to też związek z naszym trybem życia, odżywianiem się, umiejętnością radzenia sobie ze stresem. Natomiast przyznam również, że niestety trądzik wywiera też bardzo istotny taki wpływ społeczny, to znaczy, że ci ludzie, którzy posiadają taki problem, często czując się bardzo źle w swojej skórze, mają wycofanie społeczne. No ale to też znowu jest woda na młyn, bo to z kolei znowu nasila stres.
Tak.
Więc jakby problem jest taki tak naprawdę mega wielozłożony i bardzo, bardzo, bardzo wielopłaszczyznowy. Więc dlatego ja jako kosmetolog od razu chcę powiedzieć, że jeśli żyjesz w stresie i niedobrze czujesz się w swojej skórze, to pamiętaj, że zanim zadbamy o twoją skórę, bo jesteśmy w stanie dać ci wiele wskazówek, jak skutecznie zniwelować to, czego nie lubisz, to, w czym źle się czujesz, to najpierw musisz zadbać sam o siebie. Najpierw musisz zadbać o to, jakie jest twoje samopoczucie i to będzie ta podstawa budowania dalszych terapii.
Czyli spokojny duch równa się dobra, ładna skóra.
Dokładnie, czyli zobacz, w zdrowym ciele zdrowy duch i możemy to przełożyć, że w tym ciele, w którym dobrze się czujesz, twoja dusza też odpoczywa. Dlatego też bardzo ważne jest to, żebyśmy zawsze zaczynali nie od tego, co jest tym problemem, który widzisz, co jest tym skutkiem finalnym, tylko żeby zadbać o to, co jest tym ogniskiem, co jest tym ogniskiem, co czyni tą skórę właśnie manifestującą takim problemem.
Wewnątrz. A czy mogłabyś nam powiedzieć, czym jest kosmetologia psychiatryczna i jakie są jej główne założenia?
Angeliko, powiem Ci, że dziś tak naprawdę kosmetologia rozwija się jako bardzo dynamiczna gałąź nauk medycznych i nauk o zdrowiu. I chcę powiedzieć, że właśnie to jest dokładnie to, że paręnaście lat temu nie mówilibyśmy w ogóle o stresie, nie mówilibyśmy o psychice, psychiatry, psychiatrii. Dziś kosmetologia, kosmetologią psychiatryczną zajmują się nawet psychiatrzy i lekarze. Czym jest taka kosmetologia psychiatryczna? Jest po prostu tą wczesną prewencją farmakologiczną, która z powodu właśnie takiego braku akceptacji samego siebie włącza farmakologię. Ale ja od razu chcę też poruszyć wątek tej kosmetologii um, holistycznej w zakresie kosmetologii, psychokosmetologii, bo jakby zawsze będę zauważać i zaznaczać, że bardzo często oprócz farmakologicznych terapii są tak zwane niefarmakologiczne drogi. Właśnie kosmetologia umie te niefarmakologiczne drogi wskazać. To są takie niefarmakologiczne drogi związane z tym, że my od dawien dawna wiemy, współcześnie, starzejąc się współcześnie cywilizacyjnie, jesteśmy wyeksponowani na różne stresory, choćby środowiskowe i stresory emocjonalne. I właśnie ta kosmetologia taka holistyczna, kosmetologia, ta psychokosmetologia będzie niewątpliwie dotykać tych dróg takiej, takiej przede wszystkim umiejętności radzenia sobie ze stresem. Znajdź coś takiego dla siebie, co sprawia ci radość, dla każdego z nas coś innego. Ale powiedziałabym, że dla mnie istotne będzie to, żeby jeśli nie umiesz skorzystać albo nie chcesz skorzystać z porady specjalistów, na przykład kosmetologów, psychologów, psychiatrów, to spróbuj popracować sam ze sobą. Spróbuj iść na spacer trzydziestominutowy, ale do lasu, tam gdzie nie ma immunotoksyn, tam gdzie jest czyste środowisko. Zabierz ze sobą muzykę, zabierz ze sobą kogoś, kto również sprawia przyjemność towarzyską. Ta kosmetologia holistyczna, ta kosmetologia właśnie psychiatryczna, czy przede wszystkim właśnie psychokosmetologia niefarmakologiczna narzuca nam również to, żebyś zadbał o to, takie, takie, takie momenty w twoim dniu absolutnego relaksu, kiedy zamykasz drzwi, zasłaniasz zasłony i pozwalasz swojemu organizmowi, swojemu umysłowi, swojemu ciału i duchowi po prostu oddychać. Oddychać, relaksować się, nie myśleć o niczym. Zadbaj o tak naprawdę bardzo właściwą, tak niewiele trzeba, ale tak naprawdę właśnie ważne dla mnie jest w tej kosmetologii psychiatrycznej, ale też tej psychokosmetologii, żeby spróbować umieć narzucić sobie swoje reżimy.
Tak niewiele trzeba. <laughs>
Tak naprawdę mm, sięgnąć po farmakologię zawsze możemy. Są od tego też specjaliści, którzy nam w tym pomogą. Ale myślę, że przy okazji tego warto jest popracować samym ze sobą i spróbować znaleźć no właśnie te kanały, które spowodują, że ty poczujesz się lepiej, ty poczujesz się zrelaksowana, ty poddychasz, ty pójdziesz na spacer, ty znajdziesz tą swoją przestrzeń, w której będziesz czuła się doskonale, a potem twoje ciało odwdzięczy ci się witalnością, energią życiową, jeśli tylko pozwolisz temu ciału no, trochę się też zaakceptować, tak? I popracować w tym rytmie, żeby, no, krótko mówiąc, przyczynić się do tego, żeby zdjąć z siebie stres i złe emocje.
A mogłabyś, Aniu, opowiedzieć nam coś więcej o holistycznym podejściu do kosmetologii i jego wpływie na zdrowie psychiczne?
Tak, właśnie to jest taka mm, współczesna droga do znalezienia harmonii, do znalezienia akceptacji samego siebie, do zbudowania dla siebie właśnie tej przestrzeni, by w tym ciele czuć się jak najlepiej. E, jakie są najprostsze drogi do tego, by po prostu czuć się w swojej skórze bardzo dobrze i na czym właśnie wobec tego polega ta holistyczna terapia. Przede wszystkim zadbajmy o to, by um, znaleźć sposób na redukcję stresu. To jest po pierwsze, swój sposób na redukcję stresu. Po drugie, znaleźć ścieżki tak zwane dietetyczne, czyli zadbać o to, żeby w naszej diecie było bardzo mało wszystkich czynników, które są mocno prozapalne, o wysokim indeksie glikemicznym.
Przetworzonych.
To jest jedna z dróg również holistycznych terapii. Następnie zadbać o to, żeby jednak mimo wszystko ta dieta, to nasze odżywianie było bardzo wysoko antyoksydacyjne, czyli żebyśmy redukowali stres oksydacyjny, który toczy się w naszym organizmie również pod wpływem stresu emocjonalnego. Następnie byłoby dobrze, żebyśmy uprawiali chociaż minimalną aktywność fizyczną i na to jesteś, do tego jesteśmy zdolni, jesteśmy w stanie to zrobić, a zatem minimalna aktywność fizyczna to takie cztery tysiące, okazuje się czterysta kroków, ale zaznaczam znowu w czystym, fajnym takim powietrzu, nie w centrum wielkiej aglomeracji, tylko w takim miejscu, gdzie jednak nie ma immunotoksyn. No i myślę oczywiście koniecznie ilość snu, tak? Czyli te siedem godzin to jest takie minimum, ale tutaj szczególnie zwracam się do młodych osób, którzy właśnie borykają się z problemami swojej skóry, którzy borykają się z trudnością stanów zapalnych. Zwróćcie, drodzy, uwagę na to, że też rytm okołodobowy jest współcześnie dość mocno zaburzony, czyli popełniamy pewne błędy, których warto unikać. Kładziemy się wieczorową porą, jest już dawno po dwudziestej drugiej, nie zasuwamy zasłon, włączamy smartfony, tak, włączamy smartfony i przy zgaszonym świetle narażamy się na ekspozycję wysokoenergetycznego światła H E V.
Je-, jemy przed snem.
I tu od razu chcę powiedzieć, że współczesne badania dowodzą również, że właśnie ta ekspozycja po pierwsze zaburza jednak rytm okołodobowy, a konkretnie przeszkadza melatoninie, hormonowi, który nam pozwala i pomaga odpoczywać. Tym samym włączając światło nie pozwalamy melatoninie działać we właściwym kierunku. Zatem wyłączcie telefony, smartfony, komputery, zasłońcie yy, zasłony, pozwólcie tak naprawdę organizmowi naprawdę realnie odpoczywać.
Jest wiele bodźców po prostu, które docierają.
I tak, i to jest właśnie, i to jest ten holizm, czyli zbierzmy wiele różnych dróg do tak zwanej jedną całość, by krótko mówiąc samym sobie pomóc, bo ja wiem, że tych dróg pomocy jest wiele, specjalistów jest wiele i fantastycznie, że możemy, jako my kosmetolodzy umiemy kierować do innych specjalistów również, by szukać pomocy w służbie realnych korzyści właśnie przynoszących skórze. Ale to, co możemy sami dla siebie zrobić, to my nad tym mamy władzę i myślę, że młodzi ludzie szczególnie powinni na to zwrócić uwagę, jak wygląda ten ich dzień, jak wygląda ta ich ekspozycja na Smartfony, laptopy, tablety, minimalizować to jednak mimo wszystko. A jeszcze to może być wyzwanie, ale jeśli chcesz dobrze czuć się w tej skórze, no to musisz pamiętać, że to są takie czynniki, które jednak nasilają zmiany, których nie chcesz.
To może być wyzwanie w dzisiejszych czasach.
Więc jeśli nie chcesz, to spróbuj spro- sprowokować to, żeby no, skreślić, odhaczyć właśnie te um, niestety czynniki, które działają no źle, źle, tak? A potem...
Ja już tak, Aniu, Ci powiem, że przed snem to zawsze odstawiam telefon na bok, bo czuję, że czuję się bezpieczniej po prostu.
Mhm. Ja ci powiem więcej, co dzisiaj w kosmetologii zauważamy również, no oprócz tego, że bardzo mocno za- są zaburzone hormony, które właśnie gdzieś tam potem pokazują nam te zmiany trądzikowe na skórze, ale chcę ci powiedzieć, że bardzo często zauważamy, że osoby, które korzystają nadmiernie z telefonu, są przyklejone do tego telefonu, na przykład po lewej stronie swojego policzka, tam bardziej nasilają się zmiany, zdecydowanie.
Mhm. Pojawiają się Mhm.
No i oczywiście też muszę powiedzieć, że w tej holistycznej terapii też warto pamiętać, że to, jak dziś funkcjonujemy, czyli jak sobie radzimy ze stresem, ale to, jak też się odżywiamy, jak rzeczywiście jest to regularne odżywianie. No i oczywiście bardzo ważne jest wśród młodych osób, szczególnie, którzy jednak chcą niwelować, redukować stres emocjonalny, który na przykład wynika z tego, że nie czują się w swojej skórze dobrze. Muszą naprawdę pamiętać, że wysoko przetworzona żywność, że rzeczywiście słodkie napoje, energetyki, to jest wszystko to, co dzisiaj na liście zakazanych takich właśnie niestety czynników, no chcielibyśmy jak najszybciej skreślać, żeby jednak powalczyć o to dobro skóry, a na końcu pamiętajmy dobre samopoczucie, bo ja widzę od ponad dwudziestu lat, jak, jak to, jak czujemy się w swojej skórze, wpływa na to, jak czujemy się po prostu sami ze sobą, jak się akceptujemy.
W jaki sposób kosmetolog może pełnić rolę coacha zdrowia i urody?
No właśnie, zdecydowanie ta rola coacha zdrowia i urody no, przede wszystkim opiera się na tym, że wskazujemy te ścieżki diagnostyczne. Dla mnie dziś jako kosmetologa ważne jest też to, by sugerować młodym osobom, by dbały o swój organizm, tak jak powiedziałam, w sposób holistyczny, ale żeby też dbali o takie najważniejsze punkty na mapie naszego organizmu, które mają redukować stres i na końcu mają też wpływać dobrze, kondycjonując naszą skórę. I co to będzie? To będą, no po pierwsze, taka regulacja komunikacji na bardzo silnej, ważnej osi dla naszego organizmu, jaką jest podwzgórze przysadka nadnercza. Tutaj warto sprawdzać hormony, bo one będą obrazowały też to, co dzieje się na skórze i albo zaostrzały pewne zmiany, albo dzięki prawidłowemu funkcjonowaniu tej osi te zmiany nie będą tak się nasilały. Następna oś to taka oś bardzo istotna, jeśli chodzi o nasze, naszą diagnostykę laboratoryjną w kierunku oczyszczania naszego organizmu, wątroby na przykład, tak? Czyli przemian metabolicznych. Wiemy, że wątroba jest takim jednym z największych organów, nazywanych często taką oczyszczalnią z toksyn.
Więc warto pamiętać, że i dla niej należy się jakiś detoks. Z takich ścieżek oczywiście warto zadbać również o gospodarkę insulinowo-cukrową. No i tutaj to jest właśnie to, co powiedziałam, energetyki, słodkie napoje, czy tam jakieś właśnie, nie wiem, chipsy, wysoko przetworzona żywność nie służy naszej skórze i nie będzie służyła redukcji stresu w związku z tym. I myślę, że wśród tych, tak, w tych, w tych, wśród tych wielu takich holistycznych ścieżek jako coach zdrowia i urody zawsze będę próbować wskazywać najpierw dbałość o swój organizm, o homeostazę, o równowagę, o zdrowie, o to, jak o siebie dbasz, o to, czy sprawdzasz i kontrolujesz swój organizm, to jest też ważne.
Tylko chwilowo.
I na końcu tego wszystkiego jest właśnie skóra. A ja jako coach urody przede wszystkim opieram się o zdrowie. Zadbajmy najpierw o to i właśnie redukcję stresu. I to są najważniejsze ścieżki, którymi możemy podążać, by skóra zyskała. Zdecydowanie zyskała na wyglądzie, na urodzie. No i przede wszystkim nie tylko skóra, bo włosy i paznokcie też dzięki naszej dbałości o równowagę tych kilku ścieżek, które w organizmie są bardzo ważne, wyregulujemy nasze samopoczucie właśnie dlatego, że poczujemy się w tej skórze lepiej, bo ona będzie po prostu w lepszej kondycji.
Przychodzi do coacha kosmetologa osoba z trądzikiem, młody nastolatek, nastolatka. I od czego taki coach kosmetolog zaczyna swój, swój wywiad, swoją terapię?
Powiem tak, że pewnie każdy coach kosmetolog ma swoje ścieżki, troszkę takie właśnie pytań, którymi podąża, prowadząc swojego podopiecznego. Natomiast ja moim pierwszym pytaniem, naprawdę pierwszym pytaniem, które zadaję, jak sobie, jak funkcjonujesz, jak się czujesz? Czy często dotyka, dotyczy ciebie w twoim życiu stres? Jeśli tak, to czy stresujesz się codziennie? Jak wyglądają te emocje, ewentualnie czy umiesz sobie z nimi radzić? I powiem ci, że bardzo często na to pytanie jest odpowiedź: nie, nie umiem. W związku z tym podążam dalej w pytaniach. Dla mnie najważniejsze pytanie jest również, czy regularnie sypiasz, czy się wysypiasz, jak się odżywiasz, czy dbasz o szczęście swoich jelit, czy spożywasz słodkie napoje, czy pijesz gazowane na przykład energetyki, czy stosujesz kosmetyki? Jeśli tak, to jakie stosujesz kosmetyki? Wymień, opisz po kolei. Opisz też, jak czuje się twoja skóra latem, jesienią, zimą, wiosną, bo tutaj też musimy pamiętać, że każda pora roku to wyzwanie dla naszej skóry i też trądzik różnie o danej porze będzie się zachowywał, więc dla mnie ta pielęgnacja i pytanie o tą pielęgnację jest bardzo ważne również w zależności od zmieniających się pór roku.
Mhm.
No i oczywiście też um, oprócz tych nawyków um, żywieniowych, um, oprócz tego, czy umie redukować ten stres, um, bardzo często pytam o to, czy um, Czy się bada, czy ym, przeprowadza badania krwi, czy, czy, czy są jakieś diagnosty-, czy jest jakaś diagnostyka laboratoryjna, czy wiemy coś o naszym organizmie, o naszych hormonach, czy wszystko jest w porządku również na tej kanwie. I tu też muszę powiedzieć, że mam różne doświadczenia i bardzo często młode kobiety w okresie dojrzewania mówią: nie, ja się czuję dobrze, nie badałam swoich hormonów. I myślę, że warto, żeby jednak to mocno, tak, mocno manifestować, że, że są właśnie specjaliści, którzy będą dalej drążyć tą ścieżkę, bo wiemy dziś, że trądzik to liczne zaburzenia hormonalne, to zaburzenia w obszarze mikroodżywiania, to zaburzenia emocjonalne, więc dla mnie tych pytań z zakresu tego życia, tego ekspozomu, na które jesteśmy, tak, na które jesteśmy narażeni, na to, jak funkcjonujemy, jak często korzystamy z aktywności fizycznej, z pobytu na świeżym powietrzu.
To jest taka podstawa.
I tutaj też jest taka ciekawostka, bardzo często pytam, czy jesteś aktywna, aktywny na świeżym powietrzu? I odpowiedź jest tak, jeżdżę na rowerze. Świetnie, gdzie jeździsz na rowerze? Ze szkoły do domu. I bardzo często jest to niestety ulicami mhm. wielkiej aglomeracji. No i tutaj już jest mowa o tym, że to już nie jest świeże powietrze i ta aktywność fizyczna <laughs> należy, żeby była przeniesiona na grunt jednak lasu, czyli znowu tak, i teraz właśnie znajdź ten czas, żeby na ten rower e, czy na te rolki pojechać tam, gdzie wiesz, że nie jest to centrum miasta, nie są to najbardziej ruchliwe ulicy, ulice, czyli wyklucz immunotoksyny, wyklucz smog, wyklucz to, co naszej skórze nie sprzyja.
Trzeba zmienić mentalność naszą.
No i to są właściwie takie bardzo, bardzo podstawowe pytania, które należy zadać, kiedy borykamy się z trądzikiem i to nie tylko nastoletnim, niezależnym od wieku.
Dobrze, Aniu, a, a czy mogłabyś nam opowiedzieć, jakie rytuały pielęgnacyjne mogą wpływać na nasze samopoczucie i relaks?
Ja myślę, że każdy rytuał pielęgnacyjny jest taką formą przyjemności, bo to jest taki czas, który gospodarujemy tylko dla siebie, chociaż uważam, że można go również przeprowadzać, ten rytuał pielęgnacyjny w większym gronie, na przykład przyjaciółek, przy okazji takiego przyjemnego dla nas spotkania. Te rytuały pielęgnacyjne są takimi fajnymi, niewinnymi spotkaniami, kiedy przy okazji czynimy dobro dla naszej skóry, opiekujemy się nią, a tymczasem również przy okazji takiego rytuału czujemy się po prostu wspaniale. Możemy sobie te zabiegi robić nawzajem, możemy nakładać sobie maski, możemy robić sobie peelingi dłoni, peelingi całego ciała, możemy nakładać sobie jakieś woski, oleje, masła na włosy. Myślę, że przy okazji takiego spotkania, oprócz tego, że czerpie skóra, czerpie bardzo dusza. I dla mnie tego typu rytuały pielęgnacyjne, które można zrobić w zaciszu domowym, są szczególnie ważne, bo to jest też tak, że w tym czasie mamy ten czas na relacje.
Tak, tak.
Spotykamy się tak B dwa B, nie spotykamy się online na czacie, tylko spotykamy się ze sobą. A budowanie dobrych relacji i dobrych interakcji jest również bardzo korzystnie wpływające na naszą duszę, na nasze samopoczucie.
Też samo, samotność też wpływa na ten stres.
Dokładnie, to jest tak, a poza tym dziś współcześnie jesteśmy tak mocno w tym świecie cyfryzacji i te relacje tak troszeczkę schodzą, schodzą na dalszy plan. Więc takim rytuałem pielęgnacyjnym, nazwijmy to skóry, staje się rytuał pielęgnacyjny.
Czyli coach, kosmetolog też zaleca rytuały pielęgnacyjne.
Absolutnie, ale przede wszystkim spotkania i budowanie dobrych relacji społecznych, a unikanie relacji toksycznych. I właśnie przy okazji rytuałów pielęgnacyjnych w takim gronie nastolatków, nastolatek można się spotkać również w takim celu.
Aniu, domowe spa. Jakie rytuały byś poleciła nastolatkowi, nastolatce?
Mhm. Mhm. Dobrze, dla mnie takim pierwszym e, ważnym wątkiem jest to: zaaranżuj miejsce. Stwórz tą przestrzeń właśnie, nie wiem, zgaś światło, wywieź karteczkę, trwa zabieg, prosimy nie przeszkadzać, wyłącz telefon. To są pierwsze rzeczy w rytuale. I tutaj nie mowa jest o rytuale w salonie, w klinice, to jest mowa o takim rytuale, który możesz stworzyć we własnej przestrzeni, go zaaranżować naprawdę zupełnie bezkosztowo. Co dalej? Włącz muzykę. Taką, którą lubisz, taka, która cię koi. Nie może grać radio i muzyka i reklama, która się co chwilę zmienia. Musi to być coś kojącego.
Albo po prostu cisza.
Albo po prostu cisza. Dokładnie to, co cię relaksuje. No i cóż, no, tak najprościej rzecz ujmując, to skorzystaj z takich dobrodziejstw, krótko mówiąc, tego, co w domu masz. Są banany, są jabłka, są soki owocowe, można stworzyć toniki owocowe na bazie alfa-hydroksykwasów, można stworzyć własne robione peelingi. Ja przyznaję, że jestem absolutną fanką peelingu z miodu, oleju i mielonej kawy, tylko ta kawa musi być oczywiście zaparzona. Fusy z kawy muszą być wysuszone i to jest jeden z najlepszych peelingów dla ciała, który można stworzyć z tego, co mamy w domu, w lodówce, w szafce.
Ciekawe.
Mamy jogurty. Dziś jogurty, które mają postbiotyki dla skór trądzikowych. Jest to jeden z bardzo ważnych akcentów, by zabra- za, za, zadbać również o mikrobiom skóry, która potrzebuje równowagi tych naszych przyjaciół, jakimi są bakterie, grzyby i drożdże bytujące na skórze. Mamy kurkumę, która od lat w kosmetologii i kosmetyce święci triumfy. No i to, co ja zawsze będę polecała najbardziej, nie tylko o skórę twarzy, ale o skórę ciała, fajnie jest zadbać najprostszymi masłami, olejami. I tutaj szczególnie dwa, masło kakaowe i masło shea. I takie właśnie nieperfumowane, rozgrzane w kominku do olejków eterycznych, z dodatkiem olejków eterycznych, łagodzących, kojących. I właściwie te rytuały możemy po prostu tworzyć od stóp do czubka głowy, ale najważniejsze jest to, by najpierw zadbać o tą strefę komfortu, czyli zanim zadbasz o skórę, to stwórz przestrzeń emocjonalnie przyjazną temu, co lubisz, temu, jak się czujesz. I tak naprawdę może to trwać tylko piętnaście minut, a te piętnaście minut dziennie spowoduje, że um, ukoisz duszę, no i tak naprawdę dasz coś cudownego swojej skórze.
W moim przypadku tak naprawdę przy moim zabieganym życiu Nawet, nawet to dziesięć minut, kiedy sobie rano nakładam maseczkę na twarz, to jest dla mnie takie, o, coś robię dla siebie.
A ja, a ja ci muszę, Angelika, powiedzieć, że podobnie jak ty też mam zabiegane życie i bardzo często jest tak, że wie, w, wszyscy doradcy potrafią powiedzieć, słuchaj, to znajdź ten czas dla siebie. Wiesz, że nie możesz się wiecznie tłumaczyć, że jesteś zabiegana. To jest to, że widocznie nie umiesz zarządzać swoim czasem. I tu chcę powiedzieć, że umiem zarządzać swoim czasem, może nie zawsze najlepiej, ale przyznaję, że nigdy nie zapomnę o takim dziesięciominutowym prysznicu, który, pod który za każdym razem zabieram, co bardzo też polecam, coś takiego jak rękawica Kessa. To jest taka szorstka, fajna rękawica, którą można kupić naprawdę w wielu różnych miejscach.
Mhm.
I właśnie wtedy za, zabrać pod ten prysznic, nie wiem, czy zwykły olejek do ciała, czy olejek aromatyzowany ulubionymi zapachami olejków eterycznych, na przykład werbeny. I wystarczy ta rękawica, wystarczy ten olejek i to jest też cudowny prysznic. Ciepły, ale zawsze zakończony zimnym.
dziesięć minut robi cuda.
dziesięć minut robi cuda.
<laughs>
Dlatego przyznaję, że to są takie, takie, takie momenty, kiedy uważam, że te dziesięć minut w skali zabiegania robi bardzo dużo i daje, i pozwala złapać ten głęboki oddech.
A jakie korzyści psychiczne mogą wynikać z dbania o wygląd, jak skóra, włosy, paznokcie?
Ja myślę, że najważniejszą tą wartością jest to, że wzrasta nasza samoocena, czyli czujemy się lepiej, czujemy się pewniejsi siebie, czujemy się tacy sprawniejsi również dzięki zdrowsi, witalniejsi, e, piękniejsi jednocześnie mhm.
Zdrowsi.
I niezależnie od tego tak naprawdę, ile kilogramów mamy więcej czy mniej, niezależnie od tego, jak nasze ciało jest wysportowane, to myślę, że dbałość i podarowanie tego, tej dbałości swojemu ciału zawsze będzie powodowało, że się będziemy w nim, niezależnie od tego, czy mieścimy się we współczesnych kanonach piękna, to i tak będzie to powodowało, że będziemy się czuć ze sobą dobrze i ze sobą w zgodzie. Dlatego dbałość, nigdy z niej nie rezygnujmy, nigdy nie zaniedbujmy się, bo w każdym razie to zawsze będzie powodowało, że czuję się świeżo, atrakcyjnie. I tak jak ja powiedziałam, ja, ja zawsze wszystkich zachęcam, a szczególnie wszystkich, wszystkie młode osoby, że współczesne kanony e, piękna to nie są ramki, siatki, tabelki, excelki. To jest coś, co jest stworzone, ale my się nie musimy zawsze w nich mieścić. My się musimy mieścić w takich kanonach i w takich rytuałach, w których czujemy się w zgodzie ze sobą, akceptujemy siebie i czujemy się na sto procent spokojni i szczęśliwi.
Mhm.
Piękni tym samym.
Dziękujemy Ci i mam nadzieję, że wkrótce się zobaczymy ponownie.
Jasne, dziękuję serdecznie i mam nadzieję, że z tych rad większość po prostu skorzysta.
Dziękujemy magister Annie Drobnik za podzielenie się swoją wiedzą i doświadczeniem. Mam nadzieję, że dzisiejsza rozmowa zainspirowała naszych widzów do zastosowania holistycznego podejścia do pielęgnacji, nie tylko dla ulepszenia wyglądu, ale także dla wsparcia zdrowia psychicznego. Pamiętajmy, że czas poświęcony na dbanie o siebie to inwestycja w nasze dobre samopoczucie. Do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie ostatnim, szóstym z naszej serii.